Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj robimy placki ziemniaczane. Dzięki Thermomixowi robienie placków ziemniaczanych to prawdziwa przyjemność, więc zaczynamy. Postępujemy zgodnie z przepisem, nie ma więc żadnych tutaj filozofii. Wrzucamy ziemniaki. W zasadzie powinnam je pokroić na kawałki, ale są dosyć małe, więc tutaj nie będzie, zdaje się, różnicy. Dalej cebulka, dwa ząbki czosnku. Oczywiście przygotowałam to wszystko wcześniej, żeby było szybciej. Do naczynia dosypujemy mąki. Że ziemniaki początkowo nie były uważane za warzywo, które było smaczne i zdrowe, wręcz odwrotnie. Było traktowane jako coś, co powoduje wiele problemów zdrowotnych. I nasi przodkowie w początkowej fazie używali tylko kwiatów ziemniaka do ozdoby, więc nie służył on jako potrawa do jedzenia. Dopiero w późniejszych czasach zorientowano się, że no, ziemniaki są zdrowe i smaczne, dlatego warto je jeść. Słuchajcie, przykrywamy pokrywę i zobaczcie. Normalnie tarłabym ziemniaki na tarce. Pierwsza rzecz, bardzo długo to trwa. Druga rzecz, palce poranione. Trzecia rzecz, tarcie cebuli też nie jest najprzyjemniejszą rzeczą. I tak, jeżeli będzie się tarła ona w Thermomixie, będziemy czuć ten zapach, to i tak wystarczy. Ale uważam, że robienie placków to jest w ogóle hit, ponieważ to jest dosłownie chwila. Teraz sprawdzamy, czy konsystencja nam pasuje. Ja uważam, że są odrobineczkę za rzadkie, więc ja bym dodała troszeczkę mąki jeszcze. Więc czynię to dosłownie odrobinka. Zakładam ponownie miarkę. Przemieszam. I co? Pozostaje tylko smażenie. Za chwilę zobaczycie, jak wychodzą placki ziemniaczane z Thermomixa. Zobaczcie, że trwało to naprawdę krótko i robienie placków ziemniaczanych jest w zasadzie przyjemnością, ponieważ nie mamy ubrudzonej całej kuchni, tylko Thermomix.
Placki ziemniaczane już gotowe, są przepyszne. Polecam serdecznie. Czas przygotowania według Thermomixa jest 45 minut. Myślę, że to znacznie krócej trwało, chyba że licząc obieranie warzyw, może 45 minut, ale nie sądzę. Polecam jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Czarowne gotowanie. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji mojego kanału, a także o odwiedzaniu moich social mediów, Facebooka i Instagrama.